Profesjonalny sprzęt, podróba pewnie z Chin za 2 złote.
Tylko ty masz taką podróbę, nie zepsuj karty.
Nie, nie używam tych chujowych słuchawek.
Nie, ty w ogóle nie używasz słuchawek.
Nie, mam inne.
Masz tylko jedną tą, wiesz, <laughs> służbową.
A jaki bas.
Wchodzi głęboko w ucho.
Jak dopierdzieli, to człowiek w drugim słyszy.
To znajomi przez drugie ucho słyszą.
Wychodzi w ogóle jak tuba.
Słucham? No co mnie słychać?
Słucham?
Szanowni Państwo, Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda. Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, serdecznie witam wszystkich obecnych na spotkaniu, podczas którego Prezydent Rzeczypospolitej ogłosi decyzję w sprawie ustawy o zmianie ustawy Kodeks karny, ustawy o postępowaniu w sprawach nieletnich oraz ustawy Kodeks postępowania karnego. Serdecznie witam pana ministra Marcina Warchoła, pana prokuratora Roberta Hernanda, ministrów i doradców Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej, a także członków Zespołu Analiz Systemowych. Uprzejmie proszę pana prezydenta o zabranie głosu.
Szanowny Panie Ministrze, Szanowny Panie Prokuratorze Generalny, Szanowni Państwo, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę przede wszystkim z tego, że oczywiście za moment będę mógł podpisać tą ustawę, ważną ustawę, ustawę o zmianie Kodeksu Karnego, ustawę o postępowaniu w sprawach nieletnich i Kodeksu Postępowania Karnego. Ale cieszę się dlatego, że z mojego punktu widzenia jest to nie tylko ustawa ważna, ale nie jest to też ustawa zwykła, bo jest to specyficzny projekt, który jest moją inicjatywą ustawodawczą, czyli inicjatywą ustawodawczą Prezydenta Rzeczypospolitej, ale przygotowaną wspólnie, co z całą mocą chciałbym podkreślić. Przygotowaną wspólnie z Rzecznikiem Praw Dziecka i jego współpracownikami, Rzecznikiem Praw Obywatelskich i jego współpracownikami, Rzecznikiem Finansowym oraz Rzecznikiem Praw Pacjenta.
Pracowaliśmy wspólnie nad tymi przepisami, pracowało nad tym także Biuro Interwencyjnej Pomocy Prawnej, czyli tak zwana Duda Pomoc w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej. Młodzi prawnicy, którzy ze mną jako prezydentem współpracują na co dzień, zajmując się zwykłymi ludzkimi sprawami. Te zmiany przepisów, które dzisiaj jako ustawa zostaną przeze mnie podpisane, zmierzają do zwiększenia prawnokarnej ochrony osób małoletnich, zwłaszcza małoletnich poniżej 15 roku życia i osób nieporadnych życiowo, czy to na skutek tego, w jakim stanie psychicznym się znajdują, czy to na skutek tego, w jakim znajdują się stanie fizycznym. Zmierzają więc tak naprawdę do zwiększenia prawnokarnej ochrony osób najsłabszych, tych, które najłatwiej skrzywdzić i tych, które skrzywdzone najtrudniej mają w poszukiwaniu pomocy, w poszukiwaniu oparcia. Te przepisy zmierzają ku temu, aby ich sytuację prawną i ich sytuację procesową wzmocnić, ale co najważniejsze, tak jak powiedziałem przed momentem, stanowią one efekt wspólnej pracy, stanowią one efekt także w pewnym sensie zsumowanych doświadczeń przedstawicieli państwa rzeczników, samych rzeczników, prawników z Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej, a także i moich doświadczeń z różnych sytuacji, z którymi zetknęliśmy się w życiu, sytuacji, z którymi mieliśmy możliwość się zapoznać, z którymi mieliśmy możliwość w jakimś sensie się zmagać, próbując pomóc tym właśnie najsłabszym osobom pokrzywdzonym. Te przepisy wzmacniające, zwiększające odpowiedzialność karną za takie przestępstwa jak ciężki uszczerbek na zdrowiu, a więc przestępstwa przeciwko życiu i zdrowiu, przestępstwa przeciwko wolności, przestępstwa przeciwko rodzinie, a więc także przestępstwo uprowadzenia, przestępstwo porzucenia, przestępstwo wobec osób małoletnich, przestępstwa o charakterze pedofilskim, ale także niezawiadomienie o fakcie popełnienia przestępstwa gwałtu kwalifikowanego. To te, które są właśnie objęte tą regulacją. I chcę bardzo mocno zaznaczyć, Ona została stworzona z dużym wyczuciem, wyczuciem także sytuacji osoby pokrzywdzonej, bo między innymi jeden z przepisów, który został tutaj wprowadzony, to nowy przepis w artykule 240 Kodeksu Karnego, paragraf 2a, który mówi o wyłączeniu odpowiedzialności karnej osoby pokrzywdzonej, tak aby nie było zjawiska wtórnej wiktymizacji w sytuacji, kiedy ktoś, kto został skrzywdzony przestępstwem, zawiadomienia o popełnieniu tego przestępstwa nie dokona. A więc, aby w największym możliwym stopniu chronić przede wszystkim właśnie osoby małoletnie, chronić ich interesy. Aby jeżeli nawet zostanie na nich dokonane przestępstwo, to aby ciężar tego przestępstwa, który na nie spada jako osoby pokrzywdzone, oddziaływał na nie w sensie przede wszystkim psychicznym, na przyszłość w stopniu jak najmniejszym. Chciałem jeszcze raz bardzo Państwu serdecznie podziękować za ten trud pracy, który został włożony w przygotowanie tego projektu, który dzisiaj jest już ustawą. Chciałem bardzo serdecznie podziękować za ten wysiłek, za pracę intelektualną, za wiele godzin spędzonych na dyskusjach na ten temat, w jaki sposób te zmiany powinny być dokonane tak, aby były optymalne, tak aby jak najlepiej chroniły, aby były w najlepszym możliwym stopniu wypośrodkowane i w najlepszym możliwym stopniu odpowiadały rzeczywistym potrzebom. I na zakończenie chcę jeszcze raz, dziękując, podkreślić fakt niezwykle w tym wszystkim istotny. Otóż ta ustawa przygotowana we współpracy prezydenta wspomnianymi instytucjami, ich przedstawicielami, została praktycznie jednomyślnie przyjęta przez obie izby parlamentu. 3 posłów głosowało przeciwko, 433 ze wszystkich obozów politycznych projekt popierało. Senatorowie w absolutnej, zdecydowanej większości byli zwolennikami tego projektu. 82 senatorów głosowało za, jeden tylko się wstrzymał, pozostałych 17 nie brało udziału w tym głosowaniu. A więc właściwie nie było takich przedstawicieli w parlamencie, którzy w sposób zdecydowany opowiadaliby się przeciwko tym przepisom. To także dla mnie jako tego, który współuczestniczył w przygotowaniu tego projektu, jako tego, który niósł inicjatywę ustawodawczą, wielka satysfakcja. Cieszę się, że mogę ten projekt dzisiaj podpisać. Cieszę się, że w niedługim czasie te przepisy wejdą w życie i wierzę w to głęboko, udoskonalą istniejącą w polskim systemie prawnym ochronę przede wszystkim osób małoletnich, tak jak powiedziałem, poniżej 15 roku życia.
Dziękuję serdecznie. Panie prezydencie, uprzejmie proszę o podpisanie ustawy.
Dziękuję bardzo. Na tym kończymy oficjalną część uroczystości. Dziękuję Państwu, dziękuję także przedstawicielom mediów. Dziękuję Państwu.